Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na haul. Jest to haul zakupowy taki z 2 dni, z dzisiaj i z jakichś tam zakupów kilka dni temu. I powiem Wam tak, że chciałam Wam to pokazać, bo zawsze zapominam w ogóle Wam pokazywać to, co kupiłam. Potem już mi to tak leży, już potem nie pamiętam nawet, kiedy to kupiłam i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiłam, że dzisiaj Wam pokażę, co kupiłam. I tak, pierwsze zakupy to są Superdruga, które zrobiłam kilka dni temu. Są to w sumie dwie tylko rzeczy. I z zakupy z dzisiaj, z Tesco. Byłam dzisiaj w Tesco i tak właśnie z okazji tego, że robiłam zakupy takie spożywcze codzienne, to zaszłam sobie na ten dział kosmetyczny i tam sobie poszperałam jakieś wyprzedaże i tak dalej. I kupiłam kilka rzeczy. Więc tak, pokażę Wam najpierw to, co kupiłam w Superdrugu. Są to, tak jak mówiłam, dwie rzeczy. Takie spineczki, wsówki. Niestety są to brązowe wsówki, ja chciałam czarne. Ja zawsze kupuję czarne, jak widzieliście, nie są nawet rozpakowane jeszcze, więc Wam nie powiem, czy dobrze trzymają włosy, czy też nie. I kupiłam też rolon z Garniera. Jest to rolon w kolorze 01 i powiem Wam, że on był na przecenie, bo zapłaciłam za niego coś koło funta, funt 20. On jest, tak jak widzicie, taki bardzo jasny. <clears throat> Jest bardzo jasny i on jest pod oczy, jak to rolon. I powiem Wam, że ja już od jakiegoś czasu właśnie polowałam na ten rolon właśnie z Garniera, bo on nie dość, że fajnie tutaj wygładza tą skórę wokół oczu, to i właśnie ma w sobie ten korektor, więc to jest fajne.
Brzucho masz.
Ja od jakiegoś czasu używam, na razie nie używam już tego korektora z Collection, ale właśnie odkąd kupiłam ten rolon właśnie z korektorem z Garniera, to przestałam tego używać, bo ten jest taki trochę jak dla mnie zbyt różowy i teraz Wam pokażę, jak on wygląda. Jest on właśnie trochę dla mnie zbyt różowy i nie wyglądał zbyt ładnie. O, możecie sobie teraz porównać. Ten z Garniera jest bardzo fajny, taki bardziej w żółty wpadający, a ten drugi jest taki bardziej różowy. I właśnie ten różowy jest tak nie za bardzo dla mojego koloru skóry. I potem, gdy się pomalowałam, on na przykład sam jeszcze jakoś tak w miarę wyglądał, chociaż i tak troszeczkę za różowo, mi się nie podobał właśnie efekt. A ten rolon z Garniera bardzo fajnie, naprawdę rozświetla tutaj okolice oczu i niweluje zasinienia. I tak jak ja mówiłam, kupiłam go coś około funt, za około funt, funt 20, już dokładnie nie pamiętam.
A teraz przechodzę do zakupów dzisiejszych z Tesco. Więc tak, kupiłam sobie Colgate Plax Sensitive do płukania jamy ustnej. Ja niedawno zużyłam z Colgate taki, on chyba Max White, jakoś nie pamiętam jak on się nazywa dokładnie, ale on jest taki wybielający. I powiem Wam, że chyba troszeczkę mi podrażnił zęby. Moje zęby się zrobiły teraz takie trochę wrażliwe, gdzie ja nigdy nie miałam żadnych problemów dosłownie z zębami. Dlatego kupiłam ten Sensitive. Myślę, że, przynajmniej mam nadzieję, że on troszeczkę poprawi stan moich zębów, żeby one nie były takie zbyt wrażliwe właśnie. Następny, aha, i on kosztował 3,29, bo on był chyba w promocji z 4 funtów, czy z 3,99, już dokładnie nie pamiętam. Na 3,29 właśnie. Następną rzeczą kupiłam mleczko z L'Oreala, takie do zmywania makijażu do skóry. Jest napisane do skóry wrażliwej. Ja mam suchą skórę, nie mam zbytnio wrażliwej skóry, ale powiem Wam, że nie mogłam znaleźć tego mojego ukochanego mleczka z Nivea, dlatego kupiłam te mleczko. Mam nadzieję, że się dobrze mi sprawdzi. Ja mam z tej samej serii, mam płyn micelarny, tak więc mam nadzieję, że może jak będę używać tych dwóch produktów razem, to będzie wszystko ok. I te mleczko kosztowało, już Wam mówię ile, kosztowało 2 funty, z tego co tu widzę. Chyba tak, tak, 2 funty. Dobra, następną rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, są lakiery do paznokci. Kupiłam lakiery dwa z tej serii z Rimmela 60 sekund. Wam pokazywałam te lakiery w moim teście lakierów, więc jeżeli nie widzieliście, to możecie sobie zajrzeć i zobaczyć, jak te wszystkie lakiery moje się sprawdzają. Ja sobie pomalowałam paznokieć, przepraszam, że on troszeczkę może być tak niezdarnie pomalowany, jednak malowałam te paznokcie z Wiktorią na rękach. Mam nadzieję, że to zaraz się wyostrzyło, więc to wygląda tak. Tutaj jak widzicie już na brzegu mam troszeczkę obdarte, bo tak jak mówiłam, rysowałam, znaczy malowałam paznokcie z Wiktorią na rękach, więc trochę tak nie bardzo to mi wyszło. Jednak malowałam tylko te paznokcie, żeby Wam pokazać, jak ten kolor właśnie wygląda na paznokciach. I ten lakier kosztował 2,70, więc całkiem, całkiem, całkiem cena. Przy czym chyba jego taka normalna cena to jest 3,70, tak mi się wydaje chyba. Jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Następny też lakier z tej serii 60 sekund jest taki różowy. Tak on wygląda. A na paznokciu A na paznokciu wygląda tak. Jest taki bardzo jasny, bardzo jasny róż. O. I za niego też zapłaciłam 2,70. I ostatni lakier jest z firmy Collection. I on też niby w 60 sekund schnie. Nie wiem, bo jeszcze nie miałam żadnego lakieru z tej serii. Jednak ten kolor mi się tak bardzo spodobał, że postanowiłam go kupić. Wygląda on tak, a na paznokciu wygląda tak, jak tutaj widzicie. Więc bardzo ładny kolor, naprawdę bardzo mi się podoba. I ten kosztował funt 49, więc całkiem, całkiem fajna cena. Kolejne jeszcze już ostatnie dwie ostatnie rzeczy, jakie kupiłam, to pomadka do ust w takim kolorze. Bardzo ładny taki różowo-pomarańczowy, taki bardziej może pomarańcz, ten kolor, <laughs> taki bardziej pomarańcz. Nie wiem, czy to dobrze zobaczycie, ale mniej więcej tak to wygląda. Bardzo mi się podoba ten kolor. <clears throat> Bardzo mi się podoba, bardzo ładnie wygląda na ustach, bo już patrzyłam. I kolor nazywa się Tanktastic. Tanktastic, ale nie wiem, jak to się mówi po angielsku. Tanktastic, może Tanktastic? Nie wiem. Zaraz Wam pokażę. To z firmy Vivo. Numer, zaraz Wam podam, jak mi tutaj się wyostrzy. Nie, numeru nie ma. Więc tak nazywa się ta pomadka. I tak jak mówiłam, całkiem fajnie wygląda na ustach, a kosztowała. No i nie wiem, gdzie to jest. Kosztowała, aha, ona kosztowała 2 funty, a ten mleczko kosztował funt 99, to jedynie to się pomyliłam troszeczkę. I ostatnią rzeczą jest tusz do rzęs z Rimmela. Najpierw Wam pokażę szczoteczkę. Powiem Wam, że ta szczoteczka mnie jakoś nie zachwyciła za bardzo. Bo ja tak nie bardzo... Ja w ogóle, wiecie, powiem Wam, że jeżeli chodzi o szczoteczki, ja naprawdę nie umiem sobie, w ogóle o tusze do rzęs, nie umiem sobie dobrać takiego tuszu, który byłby naprawdę dla mnie w 100% odpowiedni. Dlatego też testuję i testuję ciągle te tusze, bo nie mogę sobie takiego naprawdę super ekstra wybrać, takiego, którego bym ciągle mogła używać. Ta maskara nazywa się Volume Flash Extreme Black. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Czy do góry nogami chyba Wam pokazałam. Nie, dobrze pokazałam. O, Volume Flash.
I powiem Wam, że tak, kosztowała ona 6 funtów. 6 funtów. Więc to była najdroższa rzecz, jaką kupiłam dzisiaj. Ale mam nadzieję, że jakoś będzie się spisywać. Ta szczoteczka jest bardzo taka, bardzo delikatna się wydaje. No ale zobaczymy właśnie, jak będzie spisywać się na rzęsach. Mają być one 10 razy powiększone. Ja nie wierzę oczywiście w te zapewnienia, że 10 razy większe i tak dalej. Dla mnie najważniejsze, żeby on nie sklejał rzęs i tyle. Żeby jakoś ładnie je rozczesywał. Ja na razie używam tej maskary Volume, jak ona się nazywa? One by One Volume Express. I powiem Wam, że jak na razie ona mi się całkiem fajnie sprawdza. Nie skleja mi rzęs i tak dalej, i tak dalej. Pokażę Wam od razu szczoteczkę, tak na szybko. Ta szczoteczka jest plastikowa, ja za bardzo nie lubię plastikowych szczoteczek, jednak ta całkiem dobrze się sprawuje na moich rzęsach. Tak ona wygląda. Przez to, że ona jest taka bardzo, bardzo gęsta, właśnie nie skleja tych rzęs i fajnie je rozczesuje. Jednak już jak jej używam teraz chyba drugi miesiąc, to ona taka troszeczkę się robi właśnie za bardzo lepka. Nie wiem, coś się dzieje z nią na pewno niedobrego. I dlatego kupiłam sobie nową. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy. Aha, jeszcze kupiłam sobie ostatnio farbę do włosów, ale
Mama, mama, mama,
ją Wam pokażę, jak przetestuję na włosach i wtedy Wam powiem co nieco o niej. Teraz się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały.
W moim następnym filmiku.
Jeżeli pa!
papa.